Tina Martinez od 6 miesięcy pracowała jako księgowa w biurze firmy handlowej i w tym czasie nie usłyszała ani jednej pochwały od swojej szefowej. W większości dotykała jej tylko raniąca krytyka. Tina była z natury spokojna, nigdy nie kłóciła się z przełożonymi. Dziewczyna z rezygnacją podejmowała się prawie każdego trudnego zadania, które Olivia Brooks jej zlecała. Jednocześnie obciążenie pozostałych pracowników pozostawało na stałym, niskim poziomie. Z jakiegoś niewytłumaczalnego powodu szefowa nie lubiła Tiny od samego początku. Podkreślała to na wszelkie możliwe sposoby. Różnica wieku między nimi nie była na tyle duża, by było to na miejscu. Co więcej, Tina praktycznie nie popełniała błędów. Będąc księgową, miała z tyłu głowy odpowiedzialność związaną z tym zawodem i starała się wszystko robić szybko, ale dokładnie. Niestety dla szefowej Tiny nie miało to absolutnie żadnego znaczenia, dlatego dziewczyna musiała przeżyć wiele niezbyt przyjemnych chwil. Rzucając kąśliwe żarty w kierunku pracownicy, Olivia Brooks zachowywała się wobec niej niedopuszczalnie. Jednego dnia szefowej nie podobała się fryzura dziewczyny, drugiego jej ubiór, a trzeciego rzekomo powolna jej praca. Jako że Olivia Brooks uchodziła za wizjonerkę, ale i rozważną kobietę, zawsze starała się zdobywać i weryfikować informacje na temat swoich podwładnych. Oczywiście podobne działania dotyczyły Tiny. Pomimo tego, że dziewczyna wolała nie mówić o swojej przeszłości, Olivia jakimś cudem dowiedziała się, że dzieciństwo Tina spędziła w sierocińcu. A, w takim razie to wiele wyjaśnia. Zawsze się zastanawiałam, dlaczego ubiera się jak wieśniaczka, powiedziała Olivia z uśmiechem zadowolenia. Szefowej sprawiało przyjemność upokarzanie pracownicy i wytykanie przed wszystkimi jej wad. W większości przypadków dokuczanie Oliwii było bezpodstawne i miało tylko jeden cel – sprawić, by Tinę bolało jak najbardziej. W pewnym momencie księgowa postanowiła się zwolnić, ale szefowa nie zamierzała się na to zgadzać. Musisz popracować jeszcze miesiąc, poszukaj zastępstwa, naucz się czegoś, a potem możesz iść gdzie tylko chcesz, sprzeciwiła się Oliwia. Ale nie chcę tutaj być przez kolejny miesiąc. Poza tym to niezgodne z prawem, krzyknęła Tina z urazą w głosie. Niestety nie było jej łatwo przekonać szefowej. Jako narzędzie szantażu Oliwia wykorzystała wynagrodzenie dziewczyny, którego miała jej nie wypłacić w przypadku zwolnienia na własne żądanie. Oczywiście nie było ku temu podstaw, ale wszystko wyglądało tak, że biedna pracownica nie byłaby w stanie udowodnić swoich racji w razie potrzeby. Zdając sobie z tego sprawę, Tina starała się nie pogarszać relacji, aby konflikt z szefową nie przerodził się w wojnę. Przez Oliwię dziewczyna stała się wyrzutkiem, nielubianym przez resztę zespołu. Trwało to do dnia, w którym szefowa przyniosła Tinie plik dokumentów do podpisania.
Jako księgowa firmy dziewczyna miała je sprawdzić, ale Oliwia nie dała jej na to czasu. To klient VIP, Tino, nie mam zamiaru czekać, aż to sprawdzisz. Podpisuj i już, powiedziała z presją szefowa. Pani Brooks, nie podpiszę tego, to wbrew zasadom. Nie można tak po prostu podpisywać dokumentów bez żadnej weryfikacji, zaprotestowała Tina. Oliwia rozzłościła się na dobre, co zaalarmowało prawie całe biuro. W końcu, po pobieżnym przejrzeniu dokumentów, dziewczyna złożyła na nich jednak swój podpis, co wciąż było niezgodne z zasadami. Licząc na resztkę przyzwoitości szefowej, Tina świadomie naruszyła przepisy. Początkowo księgowa była bardzo zdenerwowana tym, co się stało. Minął dzień, potem drugi, w biurze nadal panował spokój. W pewnym momencie Tina nawet przyłapała się na myśli, że wszystko musiało być w porządku i nic strasznego się nie stało. Pewnego razu Olivia Brooks wezwała ją jednak do siebie. Twarz szefowej nie wróżyła niczego dobrego. Tina od razu się zorientowała, ledwie przekraczając próg gabinetu. Ku zaskoczeniu księgowej w gabinecie był również dyrektor całej firmy, który siedział przy swoim biurku. Robert Miller uchodził za człowieka twardego, o surowym usposobieniu i trudnym charakterze. Bez słowa rzucił Tinie papiery, które ta wcześniej podpisała. Jeszcze przed ich wzięciem do ręki dziewczyna zdała sobie sprawę, że stało się coś wyjątkowo nieprzyjemnego. Jak się okazało, jej podpis przyniósł firmie straty, co bardzo rozwścieczyło dyrektora. Tina próbowała zasugerować, że winna była pani Brooks, ale patrząc jej w oczy, przerwała w pół zdania. Dopiero teraz księgowa zdała sobie sprawę, że szefowa po prostu ją wrobiła. W tym przypadku Tina nie mogła udowodnić swoich racji, a plan Olivii Brooks okazał się zadziałać. Zmusiwszy Tinę do podjęcia błędnej decyzji, szefowa wiedziała, że właściciel firmy nie wybaczy dziewczynie błędu i z pewnością zwolni księgową. Jednocześnie Oliwia nie miała wyrzutów sumienia i zachowywała się tak, jakby nic się nie stało. Najbardziej irytujące dla Tiny było to, że większość pracowników widziała, jak szefowa zmusiła ją do podpisania tych dokumentów. Dziewczyna nie mogła jednak niczego nikomu udowodnić. Autorytet Olivii Brooks był znacznie silniejszy niż jakiejś księgowej, która nie zdołała obronić swoich racji w kwestiach prawidłowego prowadzenia dokumentów. Zwolnienie Tiny było tylko formalnością, dla niej poważnym ciosem. Błędna decyzja księgowej kosztowała firmę pieniądze i postanowiono więc potrącić równowartość szkody z jej wynagrodzenia. Tym samym okazało się, że Tina nie tylko straciła pracę, ale także środki do życia.
No i co teraz? Przecież nie zrobiłam niczego złego. Nie mam teraz nawet za co żyć, ze łzami w oczach pomyślała dziewczyna. Próby udowodnienia swojej niewinności do niczego nie doprowadziły. Tina poddała się więc decyzji przełożonych i opuściła biuro znienawidzonej już przez siebie firmy. Patrząc na jej odejście, Oliwia poczuła w sercu radość, że wszystko poszło tak łatwo. Decydując się na oszustwo, przebiegła szefowa nawet nie podejrzewała, że dziewczyna tak łatwowiernie zgodzi się spełnić jej prośbę. Trudno powiedzieć, co dokładnie Tina zrobiła Oliwii, ale szczera niechęć z jej strony do księgowej była widoczna niemalże od początku gołym okiem. Do pewnego stopnia wyglądało to nawet na próbę podbudowania swojego ego kosztem innych, ale w rzeczywistości przyczyna leżała zupełnie gdzieś indziej. Zwolnienie Tiny prędzej czy później i tak by nastąpiło. Minęły 2 tygodnie. Firma stopniowo się rozwijała, wszyscy zapomnieli już o tym incydencie z Tiną. Wszystko byłoby bardzo dobrze, gdyby nie zbliżająca się kontrola prokuratora, która spadła na spółkę dość niespodziewanie. Olivia Brooks ze względu na swoją pewność siebie nie od razu oceniła stopień zagrożenia, jakie się z tym wiązało, i nie doprowadziła dokumentacji firmy do należytego stanu. Wszystko wyjaśniło się znacznie później, kiedy wyniki kontroli ujawniły, że kierownictwo firmy od dawna unikało płacenia podatków. Próbując naprawić sytuację, Olivia Brooks zwróciła się bezpośrednio do osoby, która prowadziła kontrolę w spółce. Był to sympatyczny mężczyzna około 30, o inteligentnym, wyrazistym spojrzeniu i subtelnych, arystokratycznych rysach twarzy. Panie Martinez, czy mógłby pan dać naszej firmie szansę na odkupienie, abyśmy mogli dalej pracować i stanąć na nogi? Zapytała ostrożnie Oliwia. Benjamin Martinez obrzucił rozmówczynię oceniającym spojrzeniem, po czym zadał zupełnie nieoczekiwane pytanie. Pani Brooks, a czy pani często daje szansę swoim pracownikom? A może nie ma dla pani różnicy, czy ktoś winny, czy nie? Olivia Brooks zbladła i ulegając emocjom nie od razu zrozumiała istotę zadanego pytania. W tym momencie w jej umyśle błysnęły wspomnienia związane ze zwolnieniem Tiny. Tina, Tina Martinez, to niemożliwe! Czy ten ważny mężczyzna naprawdę może być jej mężem? Pomyślała Oliwia, drżąc przy tym. Gdy jednak kobieta spojrzała inspektorowi w oczy, od razu zdała sobie sprawę, że jej domysły mogły być słuszne. Pomimo tego Oliwia nadal próbowała wpłynąć na Benjamina Martineza, który zdawał się uosabiać uczciwość i otwarty umysł.
Oczywiście kontrola nie służyła realizacji zemsty za zwolnienie żony. Skargi na tę firmę wpływały regularnie, a Tina nie była jedyną, która straciła pracę i nie otrzymała należytego wynagrodzenia. Gdy księgowa wróciła do domu zalana łzami, jej mąż nie od razu wiedział, co się stało. Wszystko przypisał ogólnym problemom w pracy. Dziewczyna powiedziała mu w końcu, że straciła pracę praktycznie za nic. Mężczyzna postanowił sprawdzić firmę pod kątem oszustw gospodarczych i uchylania się od płacenia podatków. Jak się okazało w trakcie śledztwa, Olivia Brooks od czasu do czasu wrabiała swoich pracowników w celu tuszowania oszustw firmy i unikania za to osobistej odpowiedzialności. Schemat działał bez zarzutu, a dochody z działalności przestępczej równo dzielili między siebie dyrektor i Olivia. Sam właściciel firmy nawet nie podejrzewał, że dwóch doświadczonych pracowników oszukuje go w najbardziej pozbawiony skrupułów sposób. Dowiedziawszy się, że Benjamin Martinez to mąż zwolnionej księgowej, Olivia próbowała naprawić sytuację i prosić ją o przebaczenie. Gdy była szefowa przyszła do Tiny, zrozumiała wszystko bez słów. Dziewczyna nie robiła jej scen ani wykładów. Tina po prostu odmówiła pomocy, powołując się na fakt, że teraz ma zupełnie inną pracę, gdzie pracownicy nie oszukują siebie nawzajem. Firmę, w której pracowała Olivia, ostatecznie zamknięto, a ona sama musiała stanąć przed sądem. Jej wina nie była tak ciężka, jak się wydawało na pierwszy rzut oka. Usłyszała wysoką karę grzywny i więzienia w zawieszeniu. Z takim wpisem w swoim życiorysie i złą sławą przebiegła oszustka nie obejmie prędko stanowiska kierowniczego w instytucji, która ceni sobie przyzwoitość i dobre imię.